Znowu was witam. Yy, W ten odcinek jest już moim piątym, prezentującym mój serwer w Minecraft. Yy, Wiele się zmieniło, a dokładniej ja mam nowe miejsce, miejsce zamieszkania na rzecz innych graczy, by inni mogli tam mieszkać. Znaczy w moim starym domu mieszka jakiś gracz. Yy, W nowym domu tak, to jest mój pokój, podwójne łóżko, podłoga z drewna, trochę yy, regałów z książkami. Tutaj jest kuchnia, są te piece, można sobie usiąść i tu jest kominek. Zrobiłem z lampką, bo pierw mi się prawie cały dom spalił. Teraz będzie lampka. I to jest mój ser, y, dom, znaczy się, przepraszam. Tu są jeszcze kwiatki, żeby to wszystko ładnie wyglądało. O, dach drewniany. Jeszcze jeden gracz, mój kolega, ten co od razu ze mną grał, się wybudował. To jest jego nowy dom. Wiadomo, nie jest jakiś wyszukany, ale ładnie zbudował. I inny gracz też mieszka u niego. Dobrze, przejdźmy do następnej rzeczy. Jak widać, są latarnie wzdłuż całej drogi, żeby było wszystko oświetlone. Jest tutaj wszystko oświetlone ładnie. I doszła jeszcze arena. Tam walczymy, chyba wiecie, o co chodzi, że podkopujemy się i kto wpadnie, ten przegrywa. Pokażę wam, jak to wygląda. Na przykład jest dwóch graczy i ten, kto się podkopie, wpada, nie? No dobra, arena jest. Teraz pokażę wam jeszcze Caritas, gdyż no jak zwiększa się ilość graczy, to potrzeba niestety to. Tam y, są różne pierwszej potrzeby, narzędzia, łopaty, trochę kamienia. O, tutaj są łopaty, yy, różne kilofy. Dobrze, tu jest domek jeszcze jednego gracza, wybudował się, działeczkę sobie zrobił. Yy, tutaj jest taki ryneczek, tu coś będzie zagospodarowane, jeszcze nie wiem. Pomyślimy nad tym. Tutaj to nie zwracajcie na to uwagi, lawa się wylała i dwa razy dom mi się spalił przez tą lawę. Jakiś gościu wylał i się wszystko wylało i wodą zalał. Ale całe szczęście nic się nie stało. Myślę, że wam się spodobało. Zachęcam do grania na tym serwerze, jest ciekawy. Yy, myślę, że niedługo znowu się zobaczymy. Nara.